Witam ponownie. To druga część naszych opowieści o lękach. Tak jak mówiłam, wierzyłam w te wszystkie rzeczy, które mój były mąż opowiadał mi. Wierzyłam w to, co jest w mojej głowie, o tym, że nic mi się nie uda i, i, i nic się dobrego nie wydarzy. Ale w pewnym momencie, przy tym jak mój teraźniejszy mąż zaczął mi, mi pomagać, zaczął tłumaczyć, że słuchaj, no naprawdę, pomyśl sobie, poczytaj, podsuwał mi różne rzeczy. Ważne co jest, nigdy mnie nie napierał na to, nie popychał do tego, żebym cokolwiek robiła. Po prostu mi tam coś podsunął, mówił, słuchaj, jeżeli przeczytasz, ok, jeżeli nie przeczytasz, też ok, to jest tylko dla ciebie, nic ci nie zaszkodzi, jeżeli tam sobie zerkniesz. No i oczywiście na początku, jak każdy z nas, mówiłam, Boże, jakie głupoty, no gdzie ja będę to czytała, to są jakieś bzdury. Gdzie kobieta, która, przepraszam, kobieta, kobieta, która wierzy w duchy, w miłość, w różne dziwne, niestworzone rzeczy, duchowe, takie mentalne, uwierzy w to, że my mamy mózg, który działa w taki sposób, że możemy nim nadzorować, że możemy rządzić swoimi uczuciami, rządzić tym, co robimy i, i ustawiać sobie taki jakby system, program na to, jak będziemy się zachowywać. Kto by w coś takiego uwierzył? No żaden z Was na pewno. Każdy powie, jakieś głupoty znowu opowiadają. Ja też taka byłam, ale spróbowałam. W pewnym momencie, właśnie dlatego, że mnie nie napierał, że mnie nie popychał, że, że nie mówił mi idź, walcz, zrób coś, tak jak przeważnie ludzie do nas mówią, prawda? Mówią, no weź wstań, no co, nie możesz wstać, nie możesz wyjść? No o co chodzi? Przecież to jest proste, idź, spróbuj, zobacz, spotkaj się, coś tam. Tak, łatwo im mówić, tylko że my nie mamy do tego siły, tak? Jak jesteśmy w depresji. Nie możemy sobie poradzić z tym, żeby nawet rano się obudzić, żeby się zmusić do tego, żeby sobie zrobić śniadanie, umyć się i tak dalej. Depresja jest właśnie taka. Nikt nie powie ci, że naciśnie y, jakiś magiczny guzik i w tym momencie będziesz się czuł dobrze. Nie. Dlatego ja proponuję, żebyście poczytali sobie troszeczkę o, o tym,